Siema, siema, z tej strony Bananek, a my <laughs> rozpoczynamy odcinek Policjanci i Złodziei.
Siema.
Plan na dzisiejszy odcinek jest taki, żeby polecieć sobie, obrabowujemy banki, muzeum i jeżeli się uda, to ten jubilera. Mam nadzieję, że dzisiaj nas nie znajdą. No więc widzimy się po przerwie. Zaczynamy. Marcel napisał. To jest nasza taka kampeczka. Ty, ja mam pomysł. Mam pomysł. Lecimy od tyłu.
Dawaj.
Wiesz co, przez wodę. Oni nie mają pewności, gdzie my możemy być. Jest jeszcze jedna kampa. Tam, gdzie jest ten statek. Teraz mi się przypomniało.
No.
My lecimy. To tak... Ej, bo oni tak nierealnie to wzięli. Bo oni powinni nas dostać powiadomienie. Ty, tutaj ich nie ma. No i dobrze. To też będzie taka druga, jakby nas z tamtą kampę odkryli. No i będziesz miał liczysz. Będziesz liczył, ile zabraliśmy razem.
No dobra.
Dobra, musiałem się zmutować. No więc popłyniemy sobie tak. Możemy też tak. I patrz,
A teraz jedziemy.
teraz polecimy chyba na jubilera, nie? Tylko weź tak napisz, żeby oni nie tak szybko reagowali.
No.
Bo to jest w sumie Roblox. Tutaj mają mniejszą mapę. Dobra, wiesz co? <laughs> Mamy problem.
<laughs> Chyba tak.
Odkleiliśmy. A nie.
Ja wyjedziemy. A może? No dobra, nie mamy.
Dobra. Bo chłopy teraz okrążają na pewno wszystko. Gdzieś się przestraszyłem. Dobra. Tu jest, tu jest, tu jest.
Ja na pociąg. O, był.
Run, run. Patrz, czy jedzie, patrz, czy jedzie, patrz, czy jedzie.
Nie. Za szybko jedziesz, ja w ogóle nie widzę go. Nie widzę go, bo tak szybko jedziesz, że nawet nie mapa. Nie chcę się nie widzę go. Nie no, chyba nie.
Dobra, zaczynamy normalnie i lecimy na Donuta. Bo oni obstawili na pewno Muzeum Bank.
A pociąg?
Jubilera też.
Nie.
Dobra, szybka akcja, szybka akcja. Ja rabuję, ty tam stój na czatach. Broń nie mamy.
Patrzę, patrzę.
Dobra. Obrabowałem. Szybko, rana, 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 rana. Lecimy do kryjówki. Lecimy do kryjówki to oddać. Tak realnie, nie? Wiesz co?
Czy ile dostałeś?
Co?
Ile dostałeś?
1500. Zapisuj. Dobra, tutaj się staniemy, tak o. A więc ja, widzowie, dojechałem do niego. Zaraz będziemy zaczynać. Dobra, w sumie plan na dzisiaj. Bonuty, raczej pączkarnia. Jak nas złapią, dajemy po 5000. Więcej nie. Tym razem ty będziesz dawał.
No.
Dobra, wiesz co? Jedziemy. Patrz do góry, czy helka nie leci. Siadaj, siadaj. Więc widzowie, widzimy się, jak dojadę do... Dobra, zaczynamy, uciekamy, uciekamy.
Dobra, tam gdzie zaczynaliśmy.
Ta, gdzie ty będziesz?
Jestem tam, gdzie zaczynaliśmy, jak coś.
Dobra, czyli w wulkanie. Ja nie mogę patrzeć, bo ja nie wiem, czy oni czasami za mną nie lecą. Oni mają helki. No i tym jest problem. Oni mają... Wszystko zostało odkute. Mają kasę. Dostali kasę, a my sobie spierdzielamy do naszej kampy. Obstawiam, że oni mają przy muzeum kampę. 100%. Dobra, jestem.
Ja myślę, że najlepiej to sklepy obrabowywać na razie, a potem byśmy kupywali bronie jakieś, nie?
Gdzie jesteś? Gdzie ty?
No tutaj, gdzie zaczynaliśmy. W tym samym miejscu.
Tam na dole?
No, w tym samym miejscu zaczynaliśmy, no. Wieszcie?
Więzienie?
Nie więzienie, tam gdzie odcinek zaczynałem.
A tam! No więc my wzięliśmy drona zamiast helki. Będziemy teraz im uciekać jakoś. Postaramy się.
To na co teraz lecimy? <laughs> Lecimy, nie jedziemy. Lecimy.
Dobra, wiesz co? Zgubimy ich w wodzie, tak jak wtedy.
A dronem wjedziesz w wodę?
Ta. Widzę, widzę, widzę. Krąży tam, krąży.
Czyli oni pilnują stacji, bo chyba znają nas. Oni chyba wiedzą, że my na stacjach będziemy.
Pa, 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 pa. A nie, to latarnia. Pilnuj się. A w sumie możemy tą kampę wziąć. Tutaj też ładnie.
No, no, no.
Nic nie było w regulaminie, że nie można kamp zmieniać.
Dobra, tutaj najwyżej jakaś kasę będziemy trzymać.
No.
O, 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 o. Tutaj jest dziura. Tutaj się będziemy wchodzić. No więc my jedziemy teraz na stację albo do pączkarni i...
Spadłem.
Widzowie! Wydarzyła się rzecz taka, że przejeżdżamy koło nich. Raczej ja ich widzę. Oni nas chyba nie, bo my sobie tak w wodzie latamy. Ogólnie jak będą to oglądać, to będzie beka z nich. Jest tak blisko. Czekaj, czekaj. On tutaj jakaś lądował, bo go widziałem. O, leci, leci, leci. Cofaj, cofaj. Cofamy, cofamy. Widzi nas, widzą. Ja cofam, ja lecę na dół. I pa na to. Wbijmy ich w wodzie. Oddal sobie kamerę nawet. Dobra, widzą nas. Nie mają chyba takiego renderowania. Dobra, więc gdzie?
Nie, nie jadą chyba.
Stacja, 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 nie?
Nie jadą chyba.
Stacja. Je, dobra, ma nas. Ma. Pa, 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 pa. Czy to on? Leci za nami?
Tak, jest Helka, ale nie, nie leci za nami. Poleciała gdzieś w prawo.
No pa! Oni są ślepi. Dobra, bo oni będą... Stacja... Dobra, ja wiesz co robimy?
Albo na bank, albo co?
Nie, no już ten bank to będzie za trudno, nie?
No nie wiem, no bo oni wiedzą, że my na pociąg możemy jeszcze iść.
Weź to obrabuj. Leć szybko, leć szybko, szybko, szybko. Czemu oni tutaj wbijają?
Nie wiem.
Myślę, już się wystraszyłem, że on tutaj już leci.
Mam.
Masz? Chodź. Leci, leci!
Dawaj, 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 dawaj. Patrz, tak, to byśmy... Nie, nie leci. Nie, na donaty leci. Na donaty poleciał. Nie leci za nami. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj na wodę, dawaj na wodę, dawaj na wodę.
Leci, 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 leci za nami. Leci, leci. Wie, gdzie jesteśmy, wie, gdzie jesteśmy. O! Zawrócił, zawrócił. W wodzie nas szuka. Leci w wodzie.
Dobra, a my teraz polecimy. Dobra, nie widzi, nie widzi, nie widzi.
Nie widzi, nie widzi, nie widzi.
Dobra, jest plus. Nie widzą nas. Lecą, lecą, ale nie widzą. Dobra, złapią nas na przykład albo zginiemy. Ja i oni nas zabiją, to koniec.
My możemy mieć kilka kamp. Tamta już będzie spalona.
Oddaliśmy pieniądze?
Ta, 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 ta. Ile to było? 1500? Mamy 3000.
750 to było, 750.
A. O, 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 za milion helka. Wiesz co? Oni chyba coś wiedzą, że my mamy auto latającego drona. Dobra, nie wiem, czy ryzykujemy ten muzeum. Tam leci, kampią. Nad bankiem kampią. Dawaj. Widziałeś?
No, widziałem, widziałem.
Dobra, czekaj. Co jeszcze jest takie do rabowania? Pociąg. Leci, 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 leci.
No właśnie mówiłem pociąg.
Dobra, zaraz będziemy.
Mówiłem wcześniej pociąg.
Dobra, wiesz co?
Pociąg i chyba kończymy już ten odcinek.
Ta, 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 ta. Trochę za... O kurde. Dobra, mamy pro.
O kurde, coś bije, coś bije mnie. Ty, bo ja zginę. No i zginęłem.
Ja też zginąłem, dobra. Nasza wina, nasza wina. No więc takim akcentem, że zginęliśmy, kończymy ten odcinek.
Nie. Kończymy ten odcinek.
Jutro 15 łapek, 10, raczej 10 łapek w górę i będzie kolejny odcinek, więc do zobaczenia. No i się widzimy na live o 15:30.
Na razie.
Elo, siemka.
Siemka.